Mnóstwo gruzu na rusztowaniu. To wszystko jest do wyzbierania w tamto miejsce. O. Ta wyrwa nie powstała przez nas, tylko kamień sam wypadł ze ściany przez przemakanie, wypłukiwanie zaprawy i różne inne erozyjne mechanizmy. Tutaj możecie zobaczyć, w jaki sposób było budowane rusztowanie, żeby te kamienie mogły tutaj leżeć i wytrzymać. Tutaj kujemy kanał. Tędy będą przechodziły kable. Nie te, ale podobne. Tamta wiązka zostanie zlikwidowana i zostanie przeniesiona tutaj. Będzie szło w korycie betonowym. I mamy tego typu misję. Proszę. Montujemy korony jeszcze z tej strony. Bardzo żałuję, że nie mogłem nagrać tego, w jaki sposób my to robiliśmy. Ale wszystkich rąk było trzeba, żeby te kamienie tutaj przetransportować. <clears throat> Najtrudniejszy był ten ślimak do zamontowania. Jest więcej masy u góry niż na dole i ciężko było go tutaj ustawić tak, żeby się nie zsuwał tą płaszczyzną w dół. Ale jak widzicie, wstydu nie ma. Wejdę na górę. Widzicie, jakiej to jest wielkości. Zostało nam jeszcze powyciąganie tych folii z ziemi. Koparkowy już mógłby to zasypywać, ale jeszcze chwilę będziemy do wieńca kotwić te wszystkie kamienie. Tu trzeba jeszcze je od dołu obrobić. To jest orzeł z armatą. Rok temu czyściliśmy go, bo był zarośnięty drzewami. <laughs> Z każdej fugi wyrastała jakaś gałąź.
Nie widać, na lufie są dwa otwory wywiercone na głębokość metra i na kotwę chemiczną wklejone są pręty specjalne, które mają utrzymać to, bo ona jest pęknięta. Tutaj też nie widać, bo zafugowane jest. Ona była pęknięta i było zagrożenie, że spadnie. Dlatego naprawialiśmy ten element. Mamy czołg T-34 na Twierdzy Kłodzkiej. No i centrum powodziowe. Jeszcze jest wczesna godzina, dlatego jest mały ruch.